Miejsce, w którym jesteśmy, po prostu w pewnym momencie postanowiłam, postanowiłam wykorzystać do tego, żeby pokazać Państwu taką młodą, dobrą sztukę i Koszalina, i miast innych, a także zagranicy.
Bardzo się cieszę i przede wszystkim chciałam podziękować. Zapraszam do oglądania. Dziękuję.
No i po folderki zapraszam, tak?
Kulturowego i mam nadzieję, że to mi się udało osiągnąć. Zapraszam Państwa. Tu zaczynamy od Japonii, kończymy tak naprawdę strojem z Kazachstanu i, i Mongołów rosyjskich.
Tutaj obu panów. Proszę powiedzieć, to wynika z pewnej sytuacji, jaką, jakiej znaleźliśmy czasowo, przepraszam, na tym polu tutaj, na polu, żeby było, starała się jak mogła, żeby to jakoś wyglądało i według tych pomysłów wyciągania.
Mamy się tutaj nadziać.
Wciąga.